Cześć, witam Was wszystkich. Mały unboxing, no może <laughs> małe figurki raczej niż mały unboxing, bo trochę tego będzie. <clears throat> Ale mam taki fajny, kupiłem sobie <clears throat> zainspirowany panem KuBaka, którego sobie śledzę na Twitterze i sobie oglądam jego filmiki. I zobaczyłem właśnie takie fajne figurki. Znaczy ja już je dawno temu widziałem, ale nie kupowałem sobie, bo jakoś mnie to nie rajcowało. Dopiero zobaczyłem na jednym z tego filmików właśnie u pana Kubaki właśnie te figurki i postanowiłem sobie właśnie kupić. To jest seria Star Wars, to jest seria pierwsza. Jest w nich 7 figurek. Macie Darth Vadera, Yodę, Han Solo, Princess Leia, Stormtroopera, Chewbaccę i Greedo. To są akurat bubbleheady, czyli te, co im się tak głowy ruszają. Także to jest pierwsze, a ja mam jeszcze, jak już mówiłem wam, ja sobie kupiłem wszystkie z tej serii. I tu macie Stormtroopera, Princess Leia, macie Hana Solo, Greedo i oczywiście Chewbaccę i Yodę, tak jak wam wcześniej mówiłem. Także ja je sobie teraz z tyłu postawię. Otworzymy sobie najpierw Darth Vadera, zobaczycie, jak to wygląda. Później tamte ja otworzę już na szybkiego, wszystko je wyjmę i wam pokażę całą serię. Także pudełko jest fajne. W ogóle one są, o tyle bardziej mi się podobają, że one są wszystkie jednej wysokości. Nie wiem, czy oni mnie posłuchali, czy nie, ale ja mam to samo z książkami, że ja lubię, jak jest wszystko jednej wysokości, czyli tak jak na przykład płyty moje z grami do PlayStation są jednej wysokości, wszystko fajnie można postawić, a niektóre figurki niestety tego nie mają, ale te mają za to, są właśnie w takiej jednej wysokości i to mi się fajnie podoba też właśnie w tych figurkach. I to jest nasz Darth Vader, o Bubblehead. <laughs> Bardzo fajne są. Takie miniaturowe z dużymi głowami, coś mi przypomina tego gościa, znaczy nie gościa, tylko Gwiezdne Jaja. Właśnie on miał też taki za dużą głowę. Także to jest ta pierwsza. Teraz jest druga, będzie Yoda. Ja to już tutaj już wszystkie, całą resztę sobie pootwieram. Sorry za hałas, ale ten mikrofon mój jest strasznie czuły na to. Także ja już to wyjmę. O. I proszę, jest nasza. Tutaj chyba ma trochę mało miejsca, ale jak się zrobimy tak na stronę, to się fajnie rusza. Trzeci jest nasz Han Solo.
I my go też tu szybko wyjmiemy. O! Ale hałasu przy tym, co? O, i mamy kolejnego gościa. Czekajcie, może go ja tu dam radę wszystko ustawić. Naprawdę są fajne i powiem wam szczerze, że jak zobaczę kolejne ze Star Warsa sobie gdzieś, bo ja kupowałem wszystko z Amazona, jak sobie zobaczę gdzieś jakieś kolejne, to sobie na pewno kupię. Są jeszcze ich limitowane edycje. Na przykład są limitowane edycje, które mają tu nasza Leia. O, też się fajnie rusza głowa. Są limitowane edycje na przykład z różnych konwentów i one mają tutaj naklejkę właśnie, że to były stamtąd, także to też jakoś tam podnosi wartość takiej figurki. Zresztą, co można zauważyć, jak się na Amazon wejdzie przy cenach. To jest nasz Star Trooper. O, bardzo fajne są. Które mamy jeszcze Chewbaccę. Akurat tego i tego kupiłem sobie w takim dużym sklepie jak Tesco. I właśnie dlatego postanowiłem sobie kupić właśnie całą serię. Może ja wam je tutaj przesunę. O, <clears throat> tak żebyście całą serię sobie zobaczyli. I jeszcze otworzymy naszego Greedo na samym końcu. Tak jak już mówiłem, sorry za hałas. Ale to już jest ostatnie opakowanie. O, proszę. Teraz mamy naszą całą kolekcję. Całą kolekcję naszych serii pierwszej właśnie popów. Ja wam <clears throat> zostawię wam adres właśnie do pana KuBaka w opisie. Możecie sobie zobaczyć. Ma bardzo fajne unboxingi. Ma bardzo fajne, ostatnio fajną zrobił recenzję do Syndicate'a, która mi się podobała, taka naturalna bardzo. I jak mam taki zwyczaj, że jeszcze coś dla was mam, także piszcie. Oczywiście wpiszcie o komentarzach. Ja wam w piątek wieczorem w opisie napiszę, kto wylosował. Ja to randomowo po prostu wybiorę, czyli wyświetlę komentarze i zrobię entliczek, entliczek, pętliczek, tak, żeby było śmieszniej, po staremu. I macie do wygrania takie coś.
To jest R2-D2, taki do składania model, to jest z metalowych, nie potrzebujecie kleju, nie potrzebujecie nic tutaj zlutować. Po prostu są dziurki, w które wkładacie takie zakładki, zaginacie i tu możecie sobie zrobić sobie możecie model R2-D2. Mam jeszcze Falcona Millennium, takiego. Możecie zobaczyć na odwrocie. Nie wiem, nie widzę obrazu z kamery, także, bo ja to telefonem akurat nagrywam, nie widzę, czy dobrze widać. W każdym bądź razie takie właśnie dwa modele, R2-D2 i Falcon Millennium. I mam jeszcze, to jest zestaw podkładek pod kawę 3D właśnie z tego najnowszego Star Wars The Force Awakens, także możecie... O właśnie, tu przeczytałem 18. Także to będzie dla Was do wygrania. Znaczy się do wygrania. To nie jest do wygrania, ja po prostu będę sobie losował tam. Nic nie musicie robić. Jak Wam się podobają takie figurki, to dajcie mi znać. Ja mam nadzieję, że ja sobie jeszcze tę kolekcję Star Warsów uzupełnię. Może sobie jeszcze kupię jakieś inne, bo właśnie u pana Kubaki też widziałem z Back to the Future i też mi się bardzo fajnie podobało. I w sumie to na tyle, także dzięki. Ja chyba już nie będę żadnych takich filmików robił, bo ja jadę na święta do mojego rodzinnego kraju, czyli do Polski, spędzić czas z rodziną. Także w tym roku już żadnych unboxingów nie będę robił. Także ja Wam życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. I to w sumie wszystko. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Was nie przynudziłem, bo pewnie i tak za dużo nagrałem. I piszcie, ja Wam w piątek, tak jak mówiłem, w piątek napiszę, w opisie dodam, kto wygrał i postarajcie się, żeby w piątek, nie, sorry, w czwartek. W czwartek Wam napiszę, kto i w piątek to chcę wysłać, także jak ktoś z Was, kogoś z Was wylosuje, wyślijcie mi adres, bo sobota to jest ostatni dzień, w którym ja to mogę wysłać, żeby to do Was dotarło, także mam nadzieję, że Wam się nie spóźni z tym. I to w sumie wszystko. Dzięki, do usłyszenia, hej, narka.